You have good taste in music.
You like the Smiths?
Yeah. To die by your side is such a heavenly way to die. I love them.
Już święty Augustyn twierdził, że kobieta jest istotą pośrednią, niestworzoną na podobieństwo boskie. Ci, którym nie wpadły w ręce prace wielkiego filozofa Kościoła, cierpią dniami i nocami z powodu niespełnionych uczuć. To przypadek bohatera 500 dni miłości, który poznał dziewczynę swoich marzeń, ale zamiast żyć z nią długo i szczęśliwie, dostał kosza. Bo zupa była za słona, a jego sugestie o pogłębianiu wzajemnych relacji zbyt natarczywe. Jedni w takich chwilach piją na umór i odwiedzają agencję odnowy biologicznej, a inni nie dają za wygraną i do ostatniej kropli krwi walczą o serce ukochanej. A jak będzie w przypadku bohatera amerykańskiej komedii romantycznej? Oczywiście życzymy mu jak najgorzej, ale z prawidłami gatunku ciężko jest wygrać.
So get over her. I don't want to get over her. I want to get her back.
Ostatni rząd stać prosto, proszę!
Jestem Mikołaj. Mam bardzo fajne życie i nie chcę, żeby się zmieniło.
Może byśmy tak w najbliższy weekend wskoczyli do lasu, he?
Mikołajka powinno znać każde dziecko i basta. Tu nie ma żadnych ale. W czasach, gdy dziatwa nie daje już nikomu fangi w nos, a coś zupełnie innego, czystą przyjemnością będzie wybrać się na półtorej godziny do tej krainy niewinności, powstałej ponad 50 lat temu w wyobraźni pewnego Francuza o swojsko brzmiącym nazwisku. Tam Mikołajek i jego kumple w schludnych mundurkach płatają figle, dziewczynki bawią się grzecznie w kółko graniaste, a mama spędza całe dnie na sprzątaniu i gotowaniu. Może to i spełniony koszmar feministek, ale trudno takiemu obrazkowi odmówić staroświeckiego uroku. Nic w nim nie wskazuje na to, że za parę lat nadejdzie rewolucja seksualna, a Mikołajek będzie okupował Sorbonę. Choć pewnie nie zabraknie malkontentów, dla których film Mikołajek to już nie to samo, naszym zdaniem film dzielnie mierzy się z legendą stworzoną przez Semprego i Gościnnego.
Ej, wy nic panie, wracać mnie to!
Mikołajek. Film na podstawie książek o przygodach Mikołajka.
Hot chicks, sports cars, drinking cocktails by the pool. Guess what? Most of it came true.
Za Ashtona Kutchera jest niby niezłe ciacho, ale trochę już nadgryzione wybielonymi zębami Demi Moore. Przystojniak o spojrzeniu łani na rykowisku wciela się tu w postać żigolaka, który żyje w luksusie, obraca kolejne niunie i jeszcze mu za to płacą. Gdy jednak przychodzi co do czego, musi sobie znaleźć tę jedną jedyną, no bo chłop bez baby to przecież nie po bożemu. Dystrybutor reklamuje ten film jako kolejną komedię romantyczną, ale z racji, że reżyserem jest twórca Młodego Adama i Halama Fu, jakoś mu nie ufamy. A od amerykańskich ciach i tak wolimy papieskie kremówki.
When I first came here, I thought every day was going to be a Van Halen video. Damn you, Van Halen.
Żywe trupy to nie tylko oksymoron, ale i koło zamachowe amerykańskiej maszyny filmowej. Na zombie zbudował karierę i co bardziej przerażające wciąż to robi George R. Romero. Zombieland to jednak nie przerażająca alegoria nienawiści czy konsumpcjonizmu, ale zdrowo pojechana, pełna anarchistycznego humoru komedia. Trup żywy i martwy ściele się tu gęsto, po ekranie biegają nastolatki z baseballem i piłą mechaniczną, nad całością zaś czuwa dawno niewidziany na wielkim ekranie Woody Harrelson, który masakruje hordy umarlaków z iście kowbojskim wdziękiem. Reasumując, Zombieland to solidna porcja krwawego miecha, który zamiast zdychać co rusz, mruga do widza okiem.
What do you think?
Zombieland.
Od dawna żyje wśród ludzi i przeważnie wie, czego się po nich spodziewać.
W polskim kinie jesteśmy właśnie świadkami cudownego króliczego rozmnożenia.
Dziki królik, Oryctolagus cuniculus, zamieszkiwał też kiedyś Plac Pocztański w centrum.
Mamy nie jeden, ale dwa filmy o królikach. I to niezwykłych królikach hasających po pierwszej lepszej łączce, lecz królikach uwięzionych w centrum miasta w czasie zimnej wojny. To historia z rodziny tych, jakie kino kocha, czyli brzmi dość niewiarygodnie, a jednak wydarzyła się naprawdę. Po wzniesieniu muru w pasie niczyim pomiędzy Berlinem Wschodnim a Zachodnim zadomowiły się te słodkie zwierzątka. Chronione przez potężne armie, nienarażone na ataki ludzi czy innych drapieżników, żyły niczym pączki w maśle. A rozmnażały się oczywiście jak króliki. W animacji plucińskiej przedstawiciel wiedeńskiego rodu Skarlałego na skutek umiłowania do słodyczy wybiera się do Berlina, by znaleźć dorodną partnerkę. Tylko czy uda mu się dogonić króliczka? Bartek Konopka w swoim dokumencie pokazuje życie futrzaków od drugiej strony, spoza zasieki i drutu kolczastego. Gryzonie w enklawie bezpieczeństwa ululane do snu, opętane dobrobytem, nawet nie zauważają, że znajdują się w pułapce. I spokojnie wcinają trawę. Coś nam to przypomina. Pewnie to jakaś metafora, tylko już nie wiemy czego.
Manter o site é essencial para a sobrevivência de Portugal. Fui eu que criei o site.
Dzięki ci losie za ludzką naiwność, która w obliczu zbliżającej się katastrofy pozwala nam ignorować niepokojące oznaki i kręcić głupawe komedyjki w stylu Kropka.com. Portugalczycy wykorzystali prawdziwy problem, jaki dla szarego człowieka stanowią wielkie korporacje i przerobili to na swojską historyjkę, w której mała, ale zjednoczona wspólnota może stawić dzielny opór gigantom. Piękna iluzja, ale ciekawe. Któremu z widzów będzie do śmiechu, kiedy biomedyczne koncerny zaczną zbierać patenty na ludzkie geny?
Com. Uma comédia de Luís Galvão Teles.
Na studiach miałem ksywkę Stosowny Hansen, a ja Analna Laska.
You used to call me anal girl.